Tak? Szanowni Państwo, ponieważ ruszyła już transmisja i przypominam właśnie o tym, że e, obrady sesji, e, sesja Rady Gminy jest transmitowana w internecie, więc wszyscy jak gdyby zgodziliśmy się na wszystkie te zapisy dotyczące RODO. Macie tą informację tutaj na drzwiach, więc zakładam, że wszyscy się z nimi zapoznali. I tak, na podstawie artykułu dwudziestego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym otwieram dwudziestą piątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Ostrów Wielkopolski. Witam pana wójta Dariusza Pryczaka, zastępcę wójta Pawła Małuszka, witam panią skarbnik, panią Marię Olejniczak, witam pana sekretarza, pana Andrzeja Baraniaka, witam tutaj obsługę biura Rady. Nie mamy tu przedstawicieli urzędu więcej, także poproszę teraz radnych o stwierdzenie kworum. Ponieważ nie widzę tutaj wyników, ale zakładam, że są wszyscy. Stwierdzam, że na ustawowy skład Rady Gminy wynoszący piętnastu radnych przybyło piętnastu radnych. Wobec powyższego jest kworum i Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. Zgodnie z paragrafem trzydziestym drugim Statutu Gminy Ostrów Wielkopolski stawiam pytanie, czy są wnioski o zmianę do porządku. O głos prosi pan wójt, pan Dariusz Pryczak. Proszę bardzo.
Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałbym wnieść zmian do porządku obrad i w punkcie drugim rzymskim dodać podpunkty cztery do siedem. Będą to cztery uchwały i tak punkt czwarty będzie to projekt uchwały w sprawie nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski, dotyczy Danuty Jonak. Piąty uchwały w sprawie nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski dotyczy Kazimierza Kasprzaka. Szósty dotyczy projektu uchwały w sprawie nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski, dotyczy Zofii Lisek oraz siódmy dotyczy projektu uchwały w sprawie nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski pana Pawła Rajskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przypominam, że jest to sesja nadzwyczajna zwołana na wniosek pana wójta i pan wójt też oczywiście ma tutaj prawo do zmiany porządku. Gdyby ktoś z Państwa chciał zmienić porządek takiej sesji, to pan wójt musiałby wyrazić na nią zgodę. Tylko przypominam, jeżeli chodzi o sprawy takie formalne. W takim razie przeprowadzimy głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za zmianą porządku przedstawioną i zaproponowaną przez pana wójta? Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszyscy radni za. Poczekamy chwileczkę na wprowadzenie zmian i poproszę Biuro Rady o potwierdzenie, że możemy odświeżyć porządek.
Okej. Dobrze, Szanowni Państwo, więc obradujemy teraz już ze zmienionym porządkiem. W tym momencie przechodzimy do punktu drugiego, rozpatrzenie projektu uchwał w sprawach. I tak, podpunkt pierwszy, zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ostrów Wielkopolski na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego ósmego i projekt uchwały przybliży nam, przybliży nam Pani skarbnik, Pani Maria Olejniczak. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, w projekcie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ostrów Wielkopolski na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego ósmego dokonuje się zmian dostosowujących do zarządzenia z trzydziestego września oraz procedowanej uchwały po stronie dochodów i wydatków oraz dokonuje się zmian w przedsięwzięciach poprzez wydzielenie organizacji systemu gospodarowania odpadami, zadanie realizowane przez M Z O, odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych oraz organizacja systemu gospodarowania odpadami i unieszkodliwienie odpadów realizowane przez Regionalny Zakład Zagospodarowania Odpadów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani skarbnik. I tak, Szanowni Państwo, pozwólcie, że przedstawię opinię. I tak na wspólnym posiedzeniu Komisja Budżetu i Finansów opiniowała ten projekt pozytywnie. Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych także wydała opinię pozytywną oraz Komisja Gospodarki Komunalnej i Przestrzennej oraz Spraw Samorządowych także wydała opinię pozytywną. Otwieram w tym momencie dyskusję. Ponieważ nikt się nie zgłasza, przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o oddawanie głosów na swoich urządzeniach. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszyscy radni za. Przechodzimy do podpunktu drugiego. Zmian w budżecie Gminy Ostrów Wielkopolski na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I projekt także Pani skarbnik nam przybliży. Proszę bardzo, Pani Maria Olejniczak.
Szanowni Państwo, Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, w uchwale budżetowej dokonuje się zmian po stronie wydatków poprzez przesunięcie środków z działu Oświata i Wychowania do działu Gospodarka Komunalna i Ochrona Środowiska, zabezpieczając wydatki w kwocie dwudziestu jeden tysięcy pięciuset złotych na działania związane z powołaniem spółdzielni energetycznej oraz po stronie wydatków majątkowych dokonuje się zmian porządkujących w, w paragrafie klasyfikacji budżetowej zgodnie z rozporządzeniem ministra finansów oraz zmiany w nazwie zadania Fundusz Sołecki Letkowiec. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Pani skarbnik. I tak, Szanowni Państwo, na wspólnym posiedzeniu Komisja Budżetu i Finansów opiniowała ten projekt pozytywnie. Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych także opiniowała pozytywnie ten projekt. Oraz Komisja Gospodarki Komunalnej, Przestrzennej oraz Spraw Samorządowych także wydała opinię pozytywną. Otwieram teraz dyskusję.
Ponieważ nikt się nie zgłasza, przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o oddawanie głosów na swoich urządzenia. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszyscy radni za. Przechodzimy do podpunktu trzeciego. Wyrażenia zgody na przystąpienie Gminy Ostrów Wielkopolski do spółdzielni energetycznej i o głos prosi Pan Wójt. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, wnosimy tutaj pod forum radnych uchwałę dotyczącą spółdzielni energetycznej, którą możemy założyć w gminach wiejskich, na terenach wiejskich. Jest to spółdzielnia, która będzie mogła pozyskiwać energię ze źródeł odnawialnych, takich jak energia wiatrowa, jak biomasa, jak instalacje O Z E, fotowoltaika. Jest to krok ku temu, żeby w dużej mierze zdywersyfikować sobie środki dostawy energii dla gminy, ale przede wszystkim obniżyć koszty obsługi energii energetycznej. Pozwoli nam to również uzyskać stopień prosumenta typu pierwszego z tak zwanym wirtualnym magazynem dożywotnio i stać się też atrakcyjnym podmiotem do tego, żeby kumulować w sobie, w tej spółdzielni podmioty zewnętrzne, prywatne, tworzyć w zakresie tego przysłowiowe partnerstwa, czy też przedsięwzięcia publiczno-prywatne, które pozwolą nam na to, aby można było właśnie tą energię pożytkować na korzyść naszą w dobrej cenie, a docelowo uzyskiwać całkowite pokrycie zużycia energetycznego przez nasze instalacje, które byłyby konsumowane przez nasze podmioty, szkoły, przedszkola i Urząd Gminy. W związku z czym wnosimy do Państwa taką propozycję uchwały, tym bardziej, że mamy jeszcze parę miesięcy do tego, żeby spełnić wymagania obecnie istniejące i jest to koniec roku, dlatego też się w tym wypadku śpieszymy i dlatego też proszę Państwa o pozytywne rozpatrzenie tej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Panu Wójtowi. I tak, Szanowni Państwo, na wspólnym posiedzeniu Komisja Budżetu i Finansów opiniowała ten projekt pozytywnie. Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych także wydała opinię pozytywną oraz Komisja Gospodarki Komunalnej i Przestrzennej oraz Spraw Samorządowych także wydała opinię pozytywną. Otwieram w tym momencie dyskusję. Ponieważ nikt się nie zgłasza, przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o oddawanie głosów na swoje urządzenia. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszyscy radni za. Przechodzimy do podpunktu czwartego, nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski. I tu, Szanowni Państwo, w punkcie czwartym, jeżeli chodzi o ten tytuł, jest w projekcie uchwały, dotyczy to pani Danuty Jonak i pozwólcie Państwo, że najpierw przedstawię opinię. Także Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych wydała opinię pozytywną do tego projektu. Otwieram w tym momencie dyskusję i pozwólcie Państwo, że zabiorę głos.
Przed, w dniu dzisiejszym sta, kapituła, czyli taki organ, który opiniuje wnioski złożone przez przewodniczącego, przez wójta, przez różnego rodzaju organizacje, opiniowała cztery wnioski. To jest pierwszy z nich, który tu Państwu przedstawiamy. I akurat tak się składa, że wniosek o nadanie tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski dla pani Danuty Jonak złożyłem ja jako przewodniczący Rady Gminy. Na wspólnym posiedzeniu króciutko tutaj wspomniałem, jak gdyby jaka była moja intencja. Też krótko powiem, no pani Danuta Jonak jest wszystkim praktycznie znana, jeżeli chodzi o, o, naszą, o naszą gminę. No taki człowiek orkiestra, yy, kobieta, która naprawdę z taką dużą, yy, no jakby to powiedzieć, bardzo się udziela, jeżeli chodzi o tworzenie, o tworzenie i, i ewidencjonowanie historii, tak? Wszelkiego rodzaju dok- dokumenty, które ona tworzy, są naprawdę, można powiedzieć, wytwarzane z dużą starannością. Parę razy miałem przyjemność z nią rozmawiać, gdzie opowiadała mi o tym, jak to jeździ do tych wszystkich instytucji, jeżeli chodzi o Poznań i tak dalej. I mówiąc tak kolokwialnie, szpera, szpera tam bardzo, bardzo głęboko i wynajduje, wynajduje różne rzeczy. No też pamiętajmy, że nie tylko naszą gminę w jakiś tam sposób wspomina w tych, w tych historycznych dokumentach, bo także i gminę Raszków, i gminę Przygodzice, bo tak jak z nią rozmawiałem, no ma tam korzenie. No mogę tylko powiedzieć, jeżeli chodzi o posiedzenie kapituły, jeżeli chodzi o ten wniosek, to dziewięcioosobowy skład kapituły, który jest Państwu znany, bo to wynika z regulaminu, jednogłośnie przyjął mój wniosek, także też jeszcze dziękuję. I teraz będę prosił Państwa o głosowanie w tej sprawie, chyba że ktoś jeszcze chciałby zabrać głos do tego punktu.
Mogę jeszcze ja bym zabrał.
Proszę bardzo, Pan Wójt.
Szanowni Państwo, ja bym tutaj dołożył, tutaj, jeśli mogę, Panie Przewodniczący, do tych słów. Jest to pasjonat regionalnej historii, historiografka, bibliofilka, która wydała już kilka pozycji dotyczących rejonu. Bardzo mocno osadziła naszą przestrzeń historyczną w bibliografiach różnego typu. Obecnie jest w trakcie wydawania pozycji trzytomowej dotyczącej bibliografii nie tylko naszej gminy, ale i Czarnego Lasu i Przygodzic, gdzie ona będzie obejmowała blisko tysiąc stron. To jest działalność nadpokoleniowa, można powiedzieć. Dzięki temu będzie można, przysługuje się ona ku temu, że to dziedzictwo kulturowe, które gdzieś zapisane w prasie, w różnego rodzaju wydawnictwach jest robione. Wydała też niesamowitą pozycję kosztującą masę pracy dotyczącą opracowań i kapliczek w rejonie naszego, naszej gminy. Przygotowałem ku temu też nawet specjalny wyjazd dla liderów regionalnych, aby się można było z tym zapoznać. Działa w dużej mierze na, nie tylko jako społecznik, ale także regionalista, historyk, unosząc tą przestrzeń dla dalszych pokoleń. To jest bardzo, bardzo ważne pod kątem akurat tego, tej kandydatury. Dziękuję bardzo.
No, dodam tylko, to jest naprawdę taki tytan pracy, nie? Bo to, to jest taka praca, no, nie jest łatwa. I jeżeli nikt więcej nie zgłasza się w dyskusji do głosu, to przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o oddawanie głosów na swoich urządzeniach. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszyscy radni za. Przechodzimy do podpunktu piątego, nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski i tutaj dotyczy to osoby pana Kazimierza Kasprzaka. I proszę bardzo, pan wójt.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, jeśli miałbym określić postać pana Kasprzaka, obecnie już będącego na emeryturze, to jest to postać, która jest nierozerwalnie związana z naszą gminą. Pochodzi z Lewkowa, radny gminny, który w dużej mierze działał na bazie kultury i w tej kulturze był bardzo mocno osadzony. Dyrektor szkoły podstawowej w Lewkowie, następnie dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, w dużej mierze twórca takiego projektu, który do dzisiejszego dnia funkcjonuje, jakim jest Patago, przegląd małych form scenicznych, który się odbywa od lat dziewięćdziesiątych aż po dzień dzisiejszy na terenie naszej gminy we Wysocku Wielkim, gdzie szkoły z całej naszej gminy, zespoły ludowe, folklorystyczne, młodzieżowe, śpiewacze mają, mają możliwość konfrontacji, wystawienia się. W dużej mierze też bardzo mocno postać osadzona w oświacie, jako były dyrektor później obejmuje stanowisko inspektora oświaty w Urzędzie Gminy Ostrów Wielkopolski. Przez lata na tym stanowisku pracuje jako wówczas jedna osoba zajmująca się bezpośrednio oświatą. Wszystkie nasze szkoły gminne skupia, zarządza i jego aura tak naprawdę do dzisiejszego dnia gdzieś funkcjonuje wśród dyrektorów długoletnich. Przede wszystkim też osoba, która dba bardzo mocno o wizerunek gminy i też popełniła kilka przyczynków dotyczących wydarzeń, które opublikowała. Także taką krótką laudację przedstawiam Państwu jako rekomendację tej kandydatury. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Ja tylko, że tak powiem, uzupełnię. Pan wójt jakby dlatego się teraz wypowiadał, bo on był wnioskodawcą, tak? Tak jak mówiłem, y, są różni wnioskodawcy, ale akurat jeżeli chodzi o pana Kasprzaka, to wnioskował pan wójt. I teraz, szanowni państwo, Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych wydała opinię pozytywną na ten temat. Otwieram w tym momencie dyskusję. Ponieważ nikt się nie zgłasza, przechodzimy do głosowania. Proszę państwa radnych o oddawanie głosów na swoich urządzeniach.
Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszyscy radni za. Przechodzimy do podpunktu szóstego, nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski i tutaj dotyczy to osoby pani Zofii Lisek, ponieważ ja byłem wnioskodawcą dotyczącej pani Zofii, więc tylko w trzech słowach. No wszyscy, znaczy większość z nas, no bo oczywiście może ktoś tam młodszy nie kojarzy za bardzo pani Zofii, wieloletni skarbnik gminy Ostrów Wielkopolski. Kobieta bardzo wyrazista, charakterystyczna. Wspominałem o tym też, bo mogę sobie na to pozwolić jakby przy, przy kapitule, gdzie osoba, która do dzisiaj żyje, żyje tą gminą, gdzie jako, mówiąc tak kolokwialnie, księgowa wspomaga jej rozliczenia straży, wspomaga rozliczenia różnych organizacji działających na terenie, na terenie naszej gminy, czy tam stowarzyszeń takich jak Kultura dwadzieścia jeden, czy tej Klub Olimpijczyka. Jest to, na, znaczy ja powiem tak, że mój osobisty kontakt z panią Zosią jest taki, że takie wspomnienie kobiety bardzo takiej, no, wie czego chce, nie? Bo wydawało mi się tam kiedyś, jakby niepotrzebnie wdałem się z nią w dyskusję i można powiedzieć, że w trzech słowach mi wytłumaczyła, w trzech żołnierskich słowach mi wytłumaczyła, o co chodzi i po prostu bardzo konkretna. Także, e, także to był wniosek złożony przeze mnie jako przewodniczącego Rady Gminy. I tak, Szanowni Państwo, na wspólnym posiedzeniu Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych opiniowała ten projekt pozytywnie. Otwieram w tym momencie dyskusję. Ponieważ nikt się nie zgłasza, proszę Państwa radnych o oddawanie głosów na swoich urządzeniach, bo przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszyscy radni za. I przechodzimy do podpunktu siódmego, nadania tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski. I ten projekt przedstawi nam pan wójt. Projekt dotyczy pana starosty, pana Pawła Rajskiego. Proszę bardzo, panie wójcie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zgłaszam tutaj kandydaturę Pawła Rajewskiego do tytułu zasłużony dla gminy Ostrów Wielkopolski. W ujęciu pracy jego globalnie na rzecz naszej gminy. Oczywiście nie jest on naszym mieszkańcem, ale jego praca bardzo mocno i w dużej mierze też wpływa na rozwój naszego samorządu. To działanie to jest wielofalowe i dotyczy wielu przestrzeni życia publicznego, życia społecznego, życia kulturalnego, życia edukacyjnego również, bo trzeba mieć na uwadze to, że nasi mieszkańcy też czerpią ze szkół powiatowych. My również jako mieszkańcy czerpiemy z dobrze prowadzonego szpitala ostrowskiego. Możemy być dumni z tego, że na terenie naszej gminy, i to też jest zasługa pana starosty w dużej mierze, infrastruktura drogowa jest odpowiedniego kształtu. Niebagatelny wpływ też, który można tutaj ująć, ma w zakresie budowania wizerunku kulturalnego naszego samorządu, gdzie chociażby można tutaj przyjąć na względzie dużo, duży jego udział w remont naszych zabytków, które się mieszczą na terenie naszego samorządu, a tutaj jako taki element bardzo istotny i wyrazisty to jest to, że bardzo mocno wspomagał działania radnych samorządu powiatowego, ówczesnego, który funkcjonował, ale też i radnych miejscowych, liderów lokalnych w zakresie remontu naszego pałacu. Używam słowa naszego, bo osobiście identyfikuję się jako mieszkaniec gminy z tym obiektem w dużej mierze. I myślę, że Państwo też czujecie tą, tą, tą zależność w wielu miejscach. Pałacu Lipskich w Lewkowie jako taka osoba, która pomogła naszą perełkę architektonicznej, architektury klasycystycznej doprowadzić do takiego stanu obecnie posiadania. A my dzisiaj jako mieszkańcy, jako samorząd, jako radni korzystamy też z tego dobra, które co prawda jest pod kuratelą Urzędu Marszałkowskiego, ale ta inicjatywa wyszła wówczas z powiatu i też dużą rolę w tym zakresie odebrał, odegrał pan starosta. Także w znaczeniu globalnym całej tej inicjatywy i pracy na rzecz samorządu proponujemy taką, taką uchwałę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Tak, szanowni państwo, na wspólnym posiedzeniu Komisja Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych opiniowała ten projekt pozytywnie. Otwieram tutaj dyskusję. Ja tylko od siebie dodam, bo nie wspomniałem o tym wcześniej, praktycznie wszystkie cztery, wszystkie cztery te wnioski kapituła jednogłośnie przyjęła. Także, bo powiedziałem to tylko przy pierwszym wniosku, ale dopowiem tylko, że wszystkie cztery te osoby zostały przez kapitułę i te wnioski przyjęte jednogłośnie. Ponieważ nikt się nie zgłasza, przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o oddawanie głosów na swoich urządzeniach. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnaście radnych, wszystkie radni za. I tak, szanowni Państwo, wyczerpaliśmy punkt drugi, czyli wszystkie projekty. Przechodzimy do punktu trzeciego, wolne głosy i wnioski. Ja tutaj szybciutko tylko powiem, że od ostatniej sesji, która odbyła się dwudziestego trzeciego września, nikt nie złożył żadnej interpelacji oraz zapytania. I teraz tak, szanowni Państwo, jeżeli chodzi o korespondencję, to wpłynęło pismo o podanie uchwały, która, którą przyjęto aktualny trzyletni gminny program wspierania rodziny. I tutaj rozmawiałem z zastępcą pana wójta, że no, będzie taki program opracowany, bo tak naprawdę to Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej opracowuje ten program i jest duża szansa, że na sesji tej poniedziałkowej na koniec miesiąca będziemy to przyjmować. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos?
Pan wójt.
To poczekamy, aż się zgłosi. Proszę bardzo, panie wójcie.
Szanowni Państwo, korzystając z okazji, że dzisiaj jest czternastego października, jest, jest to Dzień Nauczyciela, że jesteśmy tutaj w jakiejś formule na online i, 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 i widoczni, w związku z czym też na Państwa ręce, jako że w Waszych rejonach są szkoły, Wy też braliście udział, czy będziecie brali udział w różnego rodzaju akademiach, uroczystościach poświęconych tej pracy w związku z, komisji, z Dniem Komisji Edukacji Narodowej. Ja Państwu nauczycielom życzę wszystkiego dobrego, pomyślności, wytrwałości w tej trudnej pracy, która jest bardzo wymagająca i myślę, że nasi nauczyciele pójdą drogą pasji i też tak będą odbierani przez swoich uczniów. W związku z czym, Szanowni Państwo, wszystkiego dobrego w imieniu całej Rady Gminy Ostrów Wielkopolski.
Dziękuję panu wójtowi. No, nie pozostaje nic innego, jak przyłączyć się do tych życzeń i myślę, że wszyscy tu państwo radni, jak gdyby jesteśmy zgodni, że, że zawód nauczyciela nie jest zawodem łatwym. Pamiętajmy o odpowiedzialności, jaką nauczyciele mają, wychowując czy kształcąc przyszłe nasze pokolenia, więc jest to jednak dosyć istotna, bardzo, jest to bardzo istotny zawód, a ponieważ dzisiaj mają swoje święto, jak najbardziej są te życzenia zasadne. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? No, ponieważ nikt się nie zgłasza, nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do punktu czwartego, zakończenie i zamknięcie obrad. Zamykam dwudziestą piątą sesję Rady Gminy Ostrów Wielkopolski. Dziękuję wszystkim za przybycie. Dziękuję. Tamten się pytałeś, czy jest dyżur, chciałeś się wymigać? No.